LOTOS Stadion Letni to mekka sportów plażowych.
Jest świetna atmosfera.
Piękny anturaż, piękna pogoda.
Grupa LOTOS zorganizowała największą lekcję W F-u w Polsce.
Około dwóch tysięcy dzieci.
Które się cieszą, bawią się i, i e, chcą uczestniczyć w tej lekcji. To jest niesamowite.
Mamy wspaniałych trenerów, którzy prowadzą zajęcia.
Sam mam swojego trenera, więc nie tylko pamiętam, jak to jest być ćwiczonym, ale ze szkoły, ale jestem ćwiczony cały czas, żeby przygotowywać się do rajdów. Pokazuję ćwiczenia, które wykonuję po to, żeby być szybszym w samochodzie.
To jest ten taki efekt, na którym nam tu wszystkim zależało, żeby, żeby to właśnie tych najmłodszych tutaj zapraszać i pokazywać im sport.
Jesteśmy tu, aby pokazać nowe ćwiczenia, pokazać, jak fajnie jest W F.
Ta możliwość tutaj bycia, bycia z nami po, pokaże im też, że my gdzieś tam też się przewracamy, mamy te gorsze chwile, mamy gorsze momenty, ale że wynosimy z tego lekcje.
Ćwiczyłam, biegałam, skakałam. Było można robić slalomy.
Bardzo fajny, dużo ludzi może zarazić się zajawką do grania w piłkę ręczną.
Fajnie jest móc wyłapać takie perełki właśnie z tego miejsca, które mogłyby zasilić w przyszłości kadrę narodową i, e, i pojechać na Igrzyska Olimpijskie.
Cieszę się, że mogę tu być i cieszę się, że mogę przybić z nimi piątkę, bo to jest takie, taka mała rzecz, a, a mnie bardzo cieszy.
Dobrze się bawiłem, szczególnie, że fajnie słońce świeciło, więc no mega lubię takie eventy na plaży.
Sami się przyznam e, szczerze, tutaj dobrze bawimy.
LOTOS Stadion Letni funkcjonuje trzy miesiące w roku, czyli cały czerwiec, cały lipiec, cały sierpień. Przybywajcie, będzie się bardzo, bardzo dużo działo, jeśli chodzi o sport, o kulturę, o rozrywkę. Zapraszamy.